Co do normatywności
Co do normatywności, pan profesor chciałby jeszcze?
i dwie uwagi o charakterze takim porządkowym.
Mhm. Mhm.
Profesor Zieliński normatywność wykładni, koncepcji wykładni prawa traktował jako swoiste konsekwencje tego, że tekst prawny jest tekstem normatywnym. I w tym sensie również wykładnia jest wykładnią, koncepcja wykładni prawa jest w tym sensie tak samo normatywna jak tekst prawny. I w tym znaczeniu można mówić, że ta koncepcja jest koncepcją normatywną, bo przedmiotem zainteresowania jest tekst prawny, który jest tekstem normatywnym na tym poziomie dyrektywalnym. Druga kwestia, być może normatywność wykładni prawa, koncepcji wykładni prawa może brać się z takiego pojmowania koncepcji jako swoistej racji. Czyli sobie normatywność wyciągać z racji na rzecz przyjęcia takiego innego rozstrzygnięcia interpretacyjnego, a jedną z tych racji argumentacyjnych jest właśnie racja na przykład z koncepcji wykładni prawa. Na przykład zasady pierwszej, drugiej, trzeciej, patrz podręcznik profesora Zielińskiego. Innymi słowy, normatywność koncepcji wykładni prawa można upatrywać w pewnej racji argumentacyjnej na rzecz przyjęcia określonego rozstrzygnięcia interpretacyjnego i tu można byłoby widzieć ową normatywność koncepcji wykładni prawa jako taką, która wskazuje, w jaki sposób należy tak, a nie inaczej postępować, już nie mówiąc o treści decyzji, która miała być charakter, no, w pewnym sensie konsekwencją tego, że takie, a nie inne zasady, reguły wprowadzam, czy stosuję. Tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo.